Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego testosteron, który jest przecież naturalnym hormonem, jest surowo zakazany w sporcie? No przecież wszyscy mamy go w swoim organizmie, więc tak naprawdę o co im chodzi? A mimo to, jeśli cię złapią na jego stosowaniu, no to twoja kariera może runąć jak domek z kart. Dosłownie w mgnieniu oka nie masz nic, jesteś przegrywem i oszustem. Byłeś na szczycie i nagle znikasz. Ale dlaczego? No i w tym odcinku dosłownie rozwalimy ten temat, jak działa testosteron, jakie daje korzyści, no i co najważniejsze, dlaczego jest na liście dopingowej. I czy to naprawdę jest takie złe, że ktoś chce być silniejszy, szybszy, no i po prostu lepszy? Nie mnie to oceniać. Ja nazywam się Tomasz Waligóra i razem z zespołem Męskiej Kliniki skupimy się na bezstronnych faktach. Szybka prośba, zasubskrybuj ten kanał, będziesz na bieżąco z naszą wiedzą, a przy tym pomożesz dotrzeć do mężczyzn, którzy realnie tego potrzebują. Przyznasz, że to ma znaczenie, więc każdy sub się liczy. Dzięki. Najpierw szybka teoria. Testosteron, czyli hormon, który odgrywa niebagatelnie kluczową rolę w budowie męskiej sylwetki. Zwiększa siłę, zwiększa wytrzymałość, duży wpływ ma też na naszą regenerację. Na to nie ma żadnych wątpliwości. Więc na pewno większość sportowców i myślę, że też świadomie bądź nieświadomie większość mężczyzn chce, żeby tego testosteronu było po prostu jak najwięcej. Zatem dlaczego stosowanie testosteronu przez sportowców to takie oszustwo? No i ten temat nie jest wcale taki oczywisty, ale rzeczywiście w niektórych dyscyplinach sportowych stosując testosteron, jak będziesz go brał, będziesz go miał więcej niż inni, to możesz stać się supermaszyną. Możesz trenować więcej i ciężej niż wcześniej, a co ważniejsze, często możesz trenować więcej i ciężej niż inni, niż twoi rywale. No i to już samo w sobie stawia moralny dylemat. No bo ty stajesz przed osiągnięciem wyników, o których inni mogą tylko marzyć. No a teraz tak serio, kto by chciał uczciwie rywalizować z kimś, kto jest na hormonalnym dopalaczu? Ty byś chciał? Pewnie nikt. Ale z drugiej strony postawię pytanie, czy to naprawdę takie złe? No bo w sumie ten temat stosowania dopingu w sporcie trochę dzieli społeczność. Wydaje mi się, że jedni uważają, że sport to widowisko i wszyscy pragniemy łamania rekordów oraz chorych nadzwyczajnych wyczynów. Więc doping jest, był, no i pewnie być musi, bo bez tego no, po prostu nie będzie progresu. Natomiast druga strona kategorycznie wręcz odrzuca taką prawidłowość. Doping to oszustwo i zło, koniec, kropka. Więc czy rzeczywiście tak łatwo się opowiedzieć za którymś z tych głosów? W zawodowym sporcie myślę, że albo wszyscy, albo nikt. Że temat powinien być bardzo zero-jedynkowy, więc jeżeli są jakieś zasady i regulacje, to one powinny obejmować wszystkich jednakowo. Daj znać, jakie ty masz zdanie na temat dopingu w sporcie. Możesz napisać w komentarzu, jakie jest twoje stanowisko właśnie w tej sprawie i Zderzymy się, po której stronie barykady ty jesteś. Testosteron jest jak paliwo rakietowe dla sportowców. To tak możemy określić. Tylko dlaczego? Po pierwsze, zwiększa produkcję czerwonych krwinek, poprawia wydolność, no i przyspiesza regenerację. No jeśli myślisz, że to mało, no to wyobraź sobie, co by było, gdybyś mógł trenować 2 razy więcej i nadal miałbyś taką siłę jak na początku tygodnia, albo jeżeli na przykład twoje mięśnie rosną tak szybko, że po kilku miesiącach wyglądasz jak Achilles. No brzmi jak marzenie pewnie, co? Tylko w sporcie można zaobserwować coś podobnego, co u wielkich międzynarodowych koncernów. I wiecie, co łączy te dwa światy? Chciwość. Wszyscy chcą więcej, wszyscy chcą szybciej i wszyscy chcą mocniej. Ja uważam, że nie tędy droga. Natomiast wtedy mowa o stosowaniu często już dużych ilości tych sterydów, a w tym testosteronu, a nie o terapii TRT. No i docelowo co z tego, że masz formę życia, że bijesz rekordy, jeżeli twoje serce bije jak szalone, a ciśnienie w głowie wystrzela jak korek od szampana. To naprawdę nie ma nic wspólnego z leczeniem, a tym bardziej ze zdrowiem. No i jeżeli takie ma ktoś podejście, to prędzej czy później sam się o tym przekona na własnym przypadku. Testosteron jest na liście substancji zakazanych, bo w wielu dyscyplinach zmienia tak naprawdę reguły gry. Zmienia sportowców w maszynki do wygrywania. Kropka. Jak to powiedział kiedyś jeden sportowiec, to trochę jakbyś grał w tę samą grę, ale nagle włączył sobie kod na nieśmiertelność. To jest właśnie ten problem. Sport przestaje już być rywalizacją, taką czystą, sportową, a zaczyna być wyścigiem chemicznym. I tak naprawdę to już wtedy nie sami sportowcy się ścigają, tylko chemicy, naukowcy, lekarze. No a co więcej, nadmiar tego testosteronu sprawia, że twoje ciało realnie zaczyna wariować, bo pojawia się agresja, taka mania ze zmianami, na zmianę ze stanami depresyjnymi. No i niejednokrotnie tacy zawodnicy cierpią potem na bezsenność, na stany lękowe, na depresję. To nie jest tak, że oni mają kupę pieniędzy i już im nic się nie dzieje. To naprawdę jest bardzo częste. Więc pytanie, serio, czy to jest warte złotego medalu? No ale oczywiście na to pytanie znają odpowiedź już tylko sami zainteresowani. Pamiętacie Lance'a Armstronga? Facet wygrał z nowotworem. Następnie 7 razy z rzędu zdominował Tour de France, aż otworzył fundację walki z rakiem. No, ogólnie człowiek diament, dosłownie nieskazitelny. No ale finalnie runął jak meteoryt. Ja sobie naprawdę nie przypominam o jakimkolwiek sportowcu, który mocniej uderzył o ziemię. Jak się mylę, to poprawcie. Zobaczcie, wydawał się niepokonany. Inspiracja dla milionów. I odważnie powiem nawet, dla setek milionów. Aż do momentu, gdy wyszło na jaw, że jego sukcesy to już nie tylko zasługa ciężkiej pracy, no bo tego mu odmówić nie można. Gość dosłownie tyrał i to bez przerwy.
Ale z pomocą przyszła też farmakologia. Choć zapewne domyślacie się, że kolarstwo w tamtych czasach nie stroniło od sterydów, no to jednak Lance z uwagi na to, że był na szczycie, uderzył o ziemię zdecydowanie najmocniej. No ale dajmy już temu poczciwemu Lance'owi trochę spokoju. Tutaj z przykładami choćby Marion Jones, kojarzycie? Olimpijska sprinterka, która straciła wszystkie medale, gdy okazało się, że oszukiwała. No i tak można by było wymieniać, bo tych sportowców jest naprawdę wiele, to nie są dwa wyjątki. W wielu dyscyplinach, szczególnie tych siłowych, szybkościowych lub wydolnościowych, znajdziesz kogoś, kto sięgnął po testosteron, bo chciał być najlepszy. Co z tego, że przez chwilę byli na szczycie, skoro potem czekał ich tylko upadek i wstyd. No bo nic więcej po nich nie zostało. No bo tak szybko jak doping wzniósł ich pod niebiosa, tak jeszcze szybciej sprowadził dosłownie na samo dno. Jaki mamy z tego wniosek? Testosteron jest zakazany w zawodowym sporcie, bo realnie zmienia zasady gry. To jak granie z kodami w grze, w której inni tych kodów nie dostali. I rzeczywiście przez chwilę pewnie da ci to jakąś przewagę nad innymi. Czy to jest moralne, czy nie, no to już sobie sam ocenisz, natomiast ta przewaga pewnie przez chwilę będzie. Natomiast na sam koniec i tak prawdopodobnie spotka cię katastrofa. Dlatego jeśli trenujesz i chcesz osiągać sukces, no to cóż, zrobisz oczywiście jak uważasz, ale myślę, że warto zaufać swoim możliwościom. Nie szukać drogi na skróty. No bo tak naprawdę ta prawdziwa siła pochodzi z ciężkiej pracy, z determinacji i z pasji. I to w tych sportowcach widać i takich sportowców chcemy oglądać w telewizji i na stadionach. Z czystej ciekawości, jakich jeszcze znacie sportowców na tej przysłowiowej bombie, na dopingu? Ja naprawdę jestem ciekaw, czy taka śmietanka nam się tutaj uzbiera <laughs> w komentarzach. Pewnie medaliści z każdej dyscypliny. Wrzucajcie w komentarzu po jednym nazwisku, które pierwsze Wam przyjdzie do głowy, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. A jeśli uważasz, że ten film dał Ci jakąś wartość, jakąkolwiek, no to proszę zasubskrybuj ten kanał, kliknij dzwonek i bądź częścią męskiej rewolucji w naszym kraju, no bo my naprawdę realnie do tego dążymy. Dzięki, do zobaczenia i cześć.